Okej, ziomeczki, przed samym wstępem chciałbym was poinformować, że jeśli oglądali ten film we Full HD, będzie o wiele lepsza jakość i zapraszam do oglądania. Więc hej, cześć, siemanko ziomeczki, witam was bardzo, to bardzo serdecznie, ja jestem Nozuka, to jest Minecraft Sky Wars i zobaczymy się dopiero po intrze. Okej, ziomeczki, jesteśmy już po intrze na pierwszej ręce i chcę wam już podziękować z góry, że dobiliście 25 łapek pod ostatnim filmikiem. Teraz tutaj prawdopodobnie pojawi wam się takie zdjęcie, screen z tymi łapkami. To, co wy robicie pod tymi odcinkami, to nie wiem, rozwalacie system. Naprawdę cieszę się z tego. Jeszcze 44 subskrypcje na moim kanale wybiło, więc to jest super. Już chyba, no i chyba tyle i teraz już gramy sobie. Zabity, zabity. Hades. Już ile tu zabiliśmy? Już chyba dwóch zabiliśmy, więc całkiem spoko. A, jeszcze chcę powiedzieć, że mam nowe przedmioty stałe, mam prawie cały żelazny set, żelazny, bez żadnych tam protection, tylko brakują mi buty, bo mam skórzane. I tak już będzie wszystkie stałe, będą wszystkie stałe. Okej, lecimy tu na środek. No, lecimy. Został tylko jeden Maxior chyba jest na środku, tutaj widziałem, jak coś tu buduję. Czekajcie. No tutaj możemy zrobić takie wjazd na chatę. Kolejna miarę. Ajajaj. Może wygramy, to wygramy? Kurde. Ale on nas ciśnie, co ma aurę? Wygramy to, wygramy to, czy nie? Kurde, no szkoda. Okej, widzimy się już na kolejnej arence. Okej, ziomeczki, jesteśmy już na drugiej arence w tym odcinku. Ten odcinek nie będzie jakiś taki duży, nie wiem, długi. Z 5 minut. Może, bo tam no chcę, żebym wszyscy na YouTube to szybko wrzucił, żebyście mieli jakiś tam filmik do obejrzenia. Nie chcę to jakoś długo tego montować, coś tam, zobaczymy, jak to będzie. Okej, lecimy na pierwszego ziomeczka na Ole. Zabita, więc lecimy teraz na Kondzio chyba. Parą się tak, no kurde. Dobra, lecimy jeszcze raz. Lecimy. Nie wiem, czy moją myszką będzie słychać, raczej będzie, bo coś mi spadła ona i trochę głośniej teraz jakby klika. Na początku było dobrze, ale nie wiem, zobaczymy jeszcze, jak to na odcinku będzie słychać. Dobra. Okej, jesteśmy tu już na wyspie. Zaraz się chyba widzimy, jak będę już o tamtego ziomeczka. Kurde, spadliśmy, jak się akurat budowałem, to spadłem. Widzimy się już na kolejnej mapce. Okej, ziomeczki, jesteśmy na kolejnej mapce. To jest moja ulubiona mapka, może będzie szczęśliwa, ją wygramy. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie i już lecimy na skrzyneczki. Tutaj już odbiorę mojego seta stałego. Okej.
No, no, o, ale piękny secik. Tu jest jakiś typek, jest. Dobra, tepniemy się tutaj. No nie, no co to było? No, szczęśliwa. Może jeszcze uda nam się tutaj w tej wodzie przeżyć, ale już wątpię w to. Chyba że on nie wie, że ja tutaj płynę, płynę. Szybko. Kurde, dobra. Widzimy się chyba już na przedostatniej arence. Okej, ziomeczki, jesteśmy już na przedostatniej arence, w tym myślę, że to jest taka grzybowa mapka. I lecimy. Tutaj już szybko bierzemy itemki, skrzyneczek. Ale te moje itemki są w miarę okej, te stałe. Więc tylko jeszcze teraz będę zbierał na żelazne buty i już będzie cały żelazny secik. I też spoko. Teraz już to łatwo jest na tych Skywarsach, są tak, jak mam taki set stały. Te trzy perły, jeszcze fajny mieczyk, więc spoko. Okej, chyba na środek się wybudujemy. Tylko żeby nas tylko nikt nie zepnął. Coś będziemy się perłami ratować. Tu jest jakiś typ, to się tepniemy. O, się tu zbugowałem, dobra. Lecimy, lecimy na typeczka. Zabijemy go. Tak, zabity, więc spoko, tu jest kolejny. Karola, Karola. Zabijemy. Dobra, pięknie. Ale ciśniemy, ciśniemy. Mamy trzy perełki, więc zaraz się będziemy tylko tepać. To szybko ma rękę ubrać. Czekajcie, mam tu jakieś jajko, mam coś, mam. Szybko zepniemy go. Poleci, poleciał, okej. Lecimy szybko na tego ostatniego ziomeczka. Na Amelka, Amelka. Wygram tą rękę? Nie, na Amelka nie. Co to było? Amcia, kurde. Nie, bo naszej drodze tak zbytnio nie widziałem tego niku. Tam chyba ten gość się we wodzie zablokował. Wykrzyk. Już go zabiłem. A tam cwaniak jest. Okej. To jakoś tam taką platformę zrobił pod spodem. Może jakoś uda mi się tam do niego zejść. Uważamy tylko teraz, żeby nie spaść. Może do do niego trafię? Może trafię. Gdzie on jest? No kurczę, czekajcie. Tu jest, tu jest, tu jest. Bijemy, bijemy, bijemy. Zabijemy go, wygramy rękę. No nie, no nie, no nie. No kurde, co jak blisko to było. Dobra, przegraliśmy, teraz nam tylko wodę zablokuje. No i już się widzimy chyba. No poczekajcie, tak, widzimy chyba już się na kolejnej arence. Czekajcie, no tak, widzimy się już na kolejnej mapce. Już chyba ostatniej. Okej, ziomeczki, jesteśmy już na ostatniej arence, jakby inaczej. I tekstur pack podam w opisie na 15 łapek w górę. Jeśli dobijecie, to wyślę, to w opisie będzie link do tego tekstur packa. Mi się ten tekstur pack podoba. Fajne niebieskie serca, miecze z Fightfula, to są z 32 na 32. Ale wyślę wam linka, jak dobijecie 15 łapek i będzie spoko. Dobra. Tutaj skrzynki, mamy trzy perełki, a to nie opłaca się chyba. Nie opłaca się tutaj, no wiecie, tepać, bo tu są blisko te przestrzenie, a nie przestrzenie, to wiecie. Blisko między wyspami te miejsca, co powierzchnia, jakby tam to powiedzieć, nie wiem. Dobra. Tego ziomeczka tu lecimy.
Mikser, coś tam, mikserusz, XY, coś takiego. Taki pleckiem zrobiłem, chyba się nie spodziewa nas tutaj, że na plecach mu siedzimy jakby. Lecimy, lecimy, okej, zabity, więc spoko. Lecimy, lecimy, tutaj się trochę podbudujemy. I lecimy. Lecimy. Dobra, jest kolejny typek. Kurde, kurde. Okej. Dobra. Lecimy. Kurde, no co jest? Musimy go zabić, musimy go zabić. Nie ma innej opcji. Dobra, się rozsypał. Okej, jeszcze zostało dwóch graczy. I już może wygram tą rękę. Tylko że ta perła doleciała, proszę. Dobra, pięknie doleciała. Gość ma fajną pelerynkę. I ostatni Polaczek 2004 tutaj został, gdzie on może być? Może na środeczku, nie wiem, zobaczymy, czekajcie. Do góry podbuduję. Lecimy, lecimy. Gdzie on tutaj może być? Ten ziomeczek. Tam jest? Nie. Widzimy się zaraz, jak go znajdę. Okej, widzę go tutaj. Mamy 5 perełek. Lecimy na tego typeczka. Sorry za dźwięki w tle, będzie słyszeć. A jak to szambo pompuje. I lecimy. Lecimy, lecimy. Dobra, wygraliśmy rękę, więc widzimy się już na pożegnaniu. Okej, ziomeczki, myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie oraz lajkujcie. Do następnego, trzymajcie się i na razie.
I'll never stop.